Till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time. Shake your hand. Get that style check. Put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand.
Siemano, z tej strony TheBinoPL, a wraz ze mną jest...
Koti. Ray.
Czym grasz?
Grubym.
No. Nasza ulubiona arynka.
Arynka.
Ty idź po tą po prawej.
Ja idę potem do góry. Ojo! Kurde, nie skoczyłem, nie skoczyłem. W ogóle nie miałem skoku, nie miałem skoku, więc nie mam życia. Przez was. Mam strzałę. Jej, gdzie jesteś?
Mam dwa miecze.
Dobra, rzuć mi jeden, rzuć, rzuć, rzuć.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, za tobą. Dobra, i idziemy tam, chodź.
Żyj.
Cyki, cyki, cyki. Cyki, cyki. Cyki, nie bij mnie, proszę.
Jak kurczaczek się... O dwa kurczaczki.
Ło, ale on bije, bijesz, ty bijesz.
Ciało tam, tutaj jest jakiś gościu do sklepania.
No, a ta, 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 puci, ci, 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 puci, ci, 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 puci, ale nie mnie.
O.
Oj, go odepchłem.
No, łeb.
No to nie szczaj we mnie, ziomuś, nie?
Moje rzeczy. No i oczywiście.
No masz. Jest za tobą typek?
No dzięki, że on poszedł tu. No daj mi te rzeczy.
A.
Wszystko zabrałeś. A klata to co? Dawaj klatę.
To daj mi złote budki.
No nie, bo ty mi zarąbałeś wszystko.
Dobra, masz. A daj mi złote budki. Dobra.
Jezu, jak daleko gościu jest. To 4 kropki.
8. Nie, to ty. <clears throat> No kurde, nie baguj mi się. Wodo. Wodo, dodo.
Najbliżej jest TheBino i 20 kratek stąd. A teraz jest najbliżej typek 91 kratek stąd. Co robisz?
Co? <laughs>
Co robiłeś?
Enchantowałem se.
Co?
Łuk i miecz złoty. Dobra, widzę gościa.
Na co? Puci, puci, ci, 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 puci, ci, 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 puci, puci.
Czy mi się zdaje, czy albo gościu jest na górze?
Tu już widzę gościa, nie?
Poczekaj.
Gościu jest na górze, na górze jest, na górze jest. Na górze jest, widzisz?
Dobra, zaraz już.
Co jest, ej. Widzisz go?
No widzę. Mam moc 1 na łuku. O, niech tam spadł. Mój, to jest moje.
Wyszedł.
A. Dobra, kolejny jest tam.
Gdzie?
77 kratek od nas.
Michał ci pewnie dzwoni.
No. Nie no. Na razie.
Puci, puci, ci, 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 puci, ci, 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 puci, ci, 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 puci, ci, ci, puci, ci, ci, puci, ci, ci, puci, ci, ci,
Wiejskie rapy. Nie, nie, wiejskie dubstepy.
No jak? To jest zabił.
Żyć. Witam kolegę.
Oby Janek nie odjechał. Zabił cię.
No, chciałbyś. Celność maksymalna dzisiaj. Ekstra szybkości.
Daj mi klatę. Dobra, idziemy na spawna. Na śmietnik ci robić nie będę.
Za co innego możesz robić. No.
Dobra, idziemy na spawna.
Czyli żarcie muszę sobie.
Gościu jest tak strasznie daleko od nas, że to jest masakra.
No i ty znowu gościa ubiłeś, no żal.
Nikt nic nie widział. To się wytnie. Gościu jest tam.
Widzisz życie X miksturki będę robił? Znaczy te intra?
Ty nie robisz mi intra.
Albo... Nie, a kto?
Sam sobie. Tak wmawia sobie.
Chciałbyś.
57 kratek ode mnie. Już klepa będzie.
A ja? A ja tu stoję na spawnie.
To se stój. I am a idiot.
A czemu?
Żebyś widział, co ja przed chwilą zrobiłem. To byś powiedział, że jestem łeb do kwadratu.
Bo jesteś. Dobra, spotykamy się na spawnie. Jak to mówił nasz dziad i pradziad.
Na spamie. Dobra, to tylko spam. I tak. Ściągamy rzeczy. Bez skojarzeń. I na co się klepiemy? Na jabłuszka. Albo nie, na strzałę. Potem jeszcze gramy jedną arenkę.
No pewnie.
Ale teraz mnie nie bij. Ale kampicie.
Kąpiciel?
<laughs>
Serio? A to twoja ortografia.
To nie jest ortografia, tylko moje wymysły, może to ująć.
Patrz, gdzie się zrespiłem.
Dobra, rzeczy.
Czekaj, bo mi się musi żytko odnowić.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Łap to.
Co masz tam dla mnie?
Tak, po pierwsze, klepiemy się na...
Czekaj, masz jakieś złote jabłko?
No właśnie nie mam. Masz siekierkę?
Nie.
No, to tak się klepiemy, ale to zaraz. Jeszcze absorpcję muszę mi...
No czemu ty masz 22 HP, ja mam tylko 20?
Bo absorby.
To wypij mleko, będziesz wielki.
Oto państwo widzicie osobnika, który lata, <laughs> jakby miał owsiki w dupie.
Biegam do... Ale nie umiesz tak, nie umiesz tak.
Ej, ty latasz, jakbyś miał owsiki w dupie.
Dzięki. Nie enchantuj sobie. Na co masz?
Knok.
Jasne. Pokaż.
Dobra, to daję ci, zenchantuję.
Pokaż. Pokaż.
Nie, bo ty mnie będziesz bił. Dobra, daj ten miecz na chwilę, to ci zenchantuję.
Pokaż. Pokaż. Pokaż, jaki masz miecz.
No, a sharp. Daj ten miecz na chwilę.
Patrz, jaki mam.
Jezu, dalej. Bo to będzie zaraz godzinę trwało.
Dobra, ile masz żyćka? Dobra, masz żyćka tyle.
Odejdź. Będę cię bił.
To. Za chwilę będziesz mnie bił, ale jeszcze nie.
Daj ten miecz, bo się zenchantuję. Zgaduję, że z grubego on jest.
Nie. No tak.
No to mamy to samo, na odwrót.
No dawaj.
3, 4 i uciekam.
Ej, no ty nie masz na odrzut, ziomuś. No ty nie masz na odrzut. Nie, no tak to ja się nie bawię. Jeszcze jedna arena.
Dobra, widzimy się na kolejnej ręce.
Tym razem wygram ja.
Siemka, jesteśmy na kolejnej ręce, a wrazem jest drugi raz.
Skotni.
<laughs>
No. Jestem twoim cieniem.
Screenshoty zrobię. Taki troll.
Mam diaksa. Kurde, wzięli mi mieczyk.
Dobra, ja biegnę w stronę domku.
W stronę światła? Gdzie jest domek?
Biegniemy w stronę słońca.
Fałszujesz.
Dziękuję.
Nie ma za co. Idź dalej, za domki, za domka, za domka, za domka, za domka, za. I cały czas prosto.
Telefon mi wibruje.
Wibruje ci telefon?
Te.
Uuu, to się musi coś dziać.
Bez kojarzeń.
Idź za moim kompasem, bo ja wiem, gdzie to jest miasto ze skrzynkami. Już jestem przy nim, bardzo blisko.
Gdzie ty jesteś?
Idź za kompasem.
Skoti.
Jesteśmy rzeczy.
Mam do ciebie mieczyk.
Jaki?
Złoty, z knokiem.
To chodź ze mną, chodź do mnie, chodź do mnie, bo tutaj jest typ. Chodź.
Typ, ten typ.
Gdzie jesteś? Dobra, chodź, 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 chodź. Dobra, widzę cię i tutaj jest typek.
Dobra, klepa, klepa, klepa.
Widzę go nawet, widzę, widzę go, widzę, widzę go, widzę. To jest dwóch! Wow, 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 wow. Klep go, klep go, klep go. Jeszcze tutaj jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Sorry, sorry. Jeszcze jeden, z łuku go. Jest muszę coś zjeść, szybko, szybko, szybko.
Sam się zabił.
Dobra.
Dzięki za double killa.
Nie wiem za co. Masz diaksa albo coś? Albo coś do jedzenia chociaż daj.
Nie, nie mam, wiesz. Chodź.
Daj coś do jedzenia, bo mam pół HP.
To ci powinno starczyć, bo...
Dziękuję. Czekaj, muszę na ciebie nacisnąć.
Muszę...
Dajesz mi jakieś coś?
Proszę, masz mlecza.
Ja mam różyczkę. Czekaj, muszę na ciebie nacisnąć. Ej, ziom, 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 ziomuś, nie uciekaj, ta. Ja ani jednego typa nie sklepałem przez ciebie. Teraz typuś jesteś blisko nas. Ale czekaj, bo muszę sobie zjeść. Masz diaksa może?
Mam patyk.
Też mam patyk. Idziemy na typa.
No chyba to wiedzę.
Widzę. Sojusz, sojusz, sojusz. To jest sojusz.
Dobra, zawsze na wypadek się je.
No.
Jak się ma.
Dobra, i ciśniemy na nich. Kurde, kurde, kurde. No kurde, uciekł mi.
A nie wyszedł?
Nie. Został zabity. Bo się tepnął.
Mam diaksa.
Tak, tutaj. Thank you very much. Dobra, i teraz szukamy tego. Craftingu.
Spawn.
Nie, bo tutaj też powinno gdzieś być. Na stówę gdzieś będzie. Czekaj. Ile mam tego? Mam zero tego, abym sobie zrobił niezniszczalność.
O, trzy bloki tutaj są. Diaksów.
Jak czego? Ło. Bo cholery żułazja.
A ja, ten... Grałem chyba tydzień temu. To taki ze mnie łeb, że zrobiłem, miałem trzy diaksy. Zamiast diaksowy miecz, to zrobiłem sobie diaksowy kill-off.
No, mądry jesteś bardzo. Dobra, idziemy z panem. Bo tutaj nie ma jednak nic ciekawego.
No, Jareczek.
Gdzie? Idziemy na Jareczka?
Jureczek.
Jureczek jest od nas o 200 z tego.
Ode mnie od 100 kratek już prawie.
Kurde. Kurde.
Enchanting Table.
Jakby co, będzie w opisie mój kanał. Myślę, że podasz.
Nie.
Nie foch.
No i fuck. Cio.
Foch forever alone. Ja już jestem przy spawnie, a ty?
No ja już tutaj w gościa strzelam.
Dobra, ja sobie zrobię diaksowy.
Dobra, ja zjem koksa i go biję.
Jaka cisza, zabiłeś go?
Ten gościu jest tu blisko mnie. Help, save me.
Widzę go. To ty tu uciekasz? Nie.
Nie, wiesz? To ja!
No to ty.
<laughs> Tam gdzieś, ale ja będę strzela.
Gdzie on jest ten typek? Widzę go, widzę go. Co on ma?
Jest!
Co masz?
Koksika zjadłem, bo miałem chyba dwa serduszka i mi się renderało. No Opti fajnie będę go jechał.
Jak ty go widzisz, jak on się schował.
Ej, cicho, bo teraz był Blitzstar.
No. O, znalazłeś.
No i wiadomo, już mnie klepią.
Jesteś... Klepią cię? Nie umrzesz?
No chyba. Bo ja być pro game. Jestem...
Idę ci na pomoc.
No już...
Zenchantujesz mi diaksowy?
Dobra, daj.
Zbieram śmieci. Chcesz żelazny?
No.
Ci zrobię. Na co weszło?
Pogromca nieumarłych.
Serio, masz.
Nie, dzięki.
Masz żelazny, masz żelazny, ej. Ty masz żelazny.
A tutaj. To daj, da, da, daj, daj, daj. Bum, bum, pa, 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 pa. Czekaj, uważaj, żeby nikt pleców nie robił, bo...
No, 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 no.
Ostrość 1.
Serio, teraz masz lepszy ode mnie mieczyk.
Nie, bo było... Kiedyś mi wyskoczyło właśnie na ostrość chyba 2. Na pierwszy level jak się enchantował.
No wiem, na złotym.
Cicho. To jest Amazami.
Muszę coś zeżreć. Amazami. Hamazami. Jakiś Shimizu.
Shimizu. Shimizu.
No takie chińskie. I on jest tutaj gdzieś.
Albo jest tu przed nami, albo jest na tym dużym czymś.
Ja biegnę. Jest na spawnie.
Czekaj, ja idę na spama też. Jest na spamie.
Idę go sklepać, idę go sklepać, idę, idę, idę go sklepać, idę go sklepać. Dobra, dostał jednego hita, jeszcze dostał drugiego, dostał... No, jeden hit, jeden hit, jeden hit. Dobra, zabiłem go. Miał dwa diaksy. Trzy diaksy mam.
Dobra.
Masz dwa diaksy i robisz sobie bez ulepszenia.
No. To masz pogromca nieumarłych.
I klepiemy się na diaksowe. No, dlatego mówię bez ulepszenia.
Jest. <laughs>
Co?
Dobra, nic mniejsze z tym.
No, pokaż.
Chciałem sobie skraftować ten diaksowy miecz w Enchanting Table.
Dobra, spoko, masz? Pokaż.
Chodź, chodź, chodź. Poczekaj.
Dobra.
Masz koksa?
Nine.
Dobra. 3, 4 i dobra. Dobra, 3, 4. A poczekaj, armor. Ile masz?
Ja mam 5.
A ja 3, 6.
Czekaj, a ile masz życia? Ty masz mniej życia chyba jedno serduszko, nie?
Nie, ty masz tyle samo, bo ninja i ten.
Ja nie mam ninja, ja mam grubego.
A to ja mam jedno serduszko mniej. To zjem
No, to się klepiemy. Bo ty masz lepszy armor.
O.
3, 2, 1, go. Ej, no nie! Zjadłeś koksa!
Nikt nic nie widział.
Widziałem! No nie!
To się wytnie, to się wytnie, nikt nic nie widział.
Zjadłeś koksa!
Dobra.
Zjadłeś koksa, ty nie.
Nara i do następnego <laughs> razu.